Ważnym jest, aby dopasować długość i odległość kroków do miejsca, gdzie piłka będzie leciała od rozgrywającego, tak? Najpopularniejszym sposobem lewa noga z przodu, prawy krok długi, ramiona do tyłu, lewy krok krótki, przejście pięta, palec, pięta, palec, lewą stopę ustawiamy pod kątem 45 stopni, tak, do kierunku odbicia. Dlaczego ustawiamy to pod kątem 45 stopni? Żeby skręcić biodra, tak, żeby już móc zaatakować i sięgnąć piłkę w najwyższym punkcie. Tak? No. Od zwycięstwa. Dostaw lewa noga. Lewa noga z przodu. Wiktoria, lewa noga z przodu. Przyjęcie, dobrze. Wyciągamy piłkę, biodra. Pamiętamy, przemieszczamy się jak najszybciej. Stajemy, patrzymy na rozgrywającego. Lewa, prawa. Dobra. Pa. Ale zobacz na rozgrywającego. Dobrze. Super! Brawo! Oj, chyba co?
Dobrze, łapy w górę.